Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was recenzję oraz zasady gry Welcome to Miasteczko Marzeń. Słuchajcie, Welcome to jest grą gatunku roll and write, ale nie do końca i za chwilę powiem dokładnie, <laughs> o co mi tutaj z tym chodzi z tym nie do końca, którą otrzymaliśmy do zrecenzowania od wydawnictwa Rebel, za co bardzo dziękujemy. Nie ma sensu moim zdaniem dzielić tego na dwa filmy. Mam nadzieję, że uda mi się w miarę sprawnie i w miarę zgrabnie, że tak powiem, że uda mi się poradzić z zasadami tak w miarę krótkim przedziale czasowym, więc teraz wytłumaczę Wam zasady, jak się gra w tę grę, a potem wrócimy na górę i powiem, czy gra mi się podobała, czy nie. Żeby przygotować rozgrywkę w Welcome To, każdy z graczy pobiera sobie jeden arkusz właśnie taki, żeby móc, no taki właściwie notes punktacji, który będzie sobie budował i potem będzie sobie notował, na który będzie budował swoje osiedle, a właściwie swoje miasteczko i następnie będzie sobie notował, ile z tego ma punktów. Oczywiście weźcie jakiś ołówek albo długopis do pisania. Każdy z graczy również pobiera jedną z kart pomocy, która w ten sposób oto się prezentuje. Bierzecie następnie karty planu miejscowego. Macie różne rodzaje. Takie bez gwiazdki tutaj to są karty podstawowe używane w wariancie podstawowym, od którego zalecamy rozpocząć rozgrywkę. Karty z gwiazdką przy numerze natomiast to już są karty zaawansowane i z nich możecie chcieć skorzystać później. Teraz tak, te karty tasujecie każdy ze stosów osobno. Mówiąc każdy ze stosów, mam na myśli stos numer 1, numer 2, numer 3. I następnie z każdego stosu dobieracie losowo po jednej karcie i te trzy karty umieszczacie na środku obszaru gry. Wszelkie pozostałe karty wracają do pudełka. Te karty natomiast mają dwie strony. Jedna strona ma znaczek approved w tym oto miejscu, druga tego nie ma. I umieszczacie właśnie tą stroną, która tego znaczka approved nie posiada. Dlaczego? Ponieważ to, co tutaj widzicie, to są warunki, które będziecie musieli spełnić czy możecie nie chcieć ich spełnić, w trakcie gry, jak będziecie budować swoje miasto. Teraz pierwszy gracz, któremu uda się zrealizować dany warunek, dostaje wartość tą wyższą, czyli w tym wypadku na przykład byłoby to 8 punktów. W momencie jak to zrobi, obracacie tę kartę na drugą stronę, no i w tym momencie drugi gracz, który miałby osiągnąć taką wartość, ma dopiero szansę i drugi gracz dostaje tą mniejszą wartość. Więc tak to wygląda. Jak widzicie, pierwszy potem zakrywa i drugi no już nawet widzi, że tej pierwszej nie ma. Więc jest to takie łatwe tutaj przypomnienie, kto dostaje ile punktów, jeżeli zrealizuje warunek z danej karty planu miejscowego.
No i następnie bierzecie te oto karty budowy. Karty budowy, które mają na swoim rewersie numer domu oraz możliwą do wykonania akcję, a właściwie taki efekt. To się nazywa w grze efekt, ale tutaj chodzi o akcję, którą można dzięki takiej karcie wykonać. Teraz to, co robicie podczas przygotowania rozgrywki, to z każdej talii losujecie, odkrywacie wierzchnią kartę i kładziecie ją obok danego stosu. W ten sposób powstały trzy jakby duety. Numer domu plus efekt. Numer domu plus efekt. W trakcie gry będą się nowe karty pojawiać, będą nowe karty odkrywane, co oznacza, że będą się tworzyły nowe duety, że tak powiem, tak? No i teraz jak gra przebiega? Gra przebiega w taki sposób, że od momentu jak zaczynacie, gracze wykonują swoje tury równocześnie. Jak gracze wszyscy stwierdzą, że swoją turę wykonali, to w tym momencie odkrywają kolejne karty, po jednej karcie z każdego, prawda, z każdego stosu, w ten oto sposób. I gracie tak długo, dopóki nie zostanie spełniony jeden z warunków zakończenia gry. No i teraz co gracze robią w swojej kolejce, tak? W momencie, w którym gra się rozpoczyna, te rzeczy na razie odłożę na bok, żeby było mi łatwiej tłumaczyć. Tak jak mówiłem, gracz wybiera jeden z duetów i teraz co robi? Musi zbudować jeden z tych numerów, że tak powiem, jeden z tych domów, musi jeden z tych numerów wybudować na którejś ze swoich ulic, a następnie może skorzystać z efektu karty, która była do danego w danym duecie, tak? Czyli jeżeli stwierdzam, że wybieram tę kartę, dobrze, to buduję dom numer 9 i teraz mogę skorzystać z tej karty, ale nie muszę. Jak wygląda budowanie domów? Przede wszystkim wybieracie sobie jedną z ulic i budujecie dom po prostu wpisując numer na domu. W taki oto sposób, tak? Czyli na przykład wybrałem dziewiątkę i tu wpisuję dziewiątkę. Tylko teraz uwaga, musicie pilnować jednej rzeczy. Numery domów muszą rosnąć od lewej do prawej. Nieważne teraz, ile domów między nimi jest, ponieważ możecie na przykład stwierdzić, że tutaj wybudujecie... No Jezu, tak to jest jak się pisze do góry, tak to jest jak się do góry nogami pisze. O. Stwierdzicie, że tutaj wybudujecie 7, tak, to jest 7, uwierzcie mi lub nie. <laughs> I tutaj budujecie 9, czyli tak jakby pominęliście ósemkę. Jest to możliwe, tylko musicie pamiętać, żeby po prostu te numery rosły od lewej do prawej. Tak? Nie musicie zaczynać wcale od jedynki, tutaj akurat zaczęliśmy, ale może stwierdzicie, że chcecie zacząć od trójki. To jest wasza decyzja, tak? W zależności od tego, co to będziecie mieli, tak wybieracie i rysujecie. Nie możecie też mieć dwóch takich samych numerów obok siebie, z jednym małym wyjątkiem, ale to za chwilę o tym dopiero będę mówił. Więc w ten sposób wygląda budowanie domów, tak? Czyli krótko mówiąc, wybieracie numer, budujecie go, pamiętając o tym, że nie możecie mieć dwóch takich samych numerów obok siebie i że numery muszą rosnąć od lewej do prawej, możecie przeskakiwać numery.
Jeżeli, i to się zdarzy bliżej już końca gry, tak się dojdzie do czegoś takiego, że będziecie tutaj mieli trzy karty i żadnego z tych numerów nie będziecie mogli legalnie, zgodnie z zasadami wybudować, to wtedy rozpatrujecie tak zwane nieotrzymanie pozwolenia na budowę. Wówczas skreślacie pierwszy tutaj od góry numer, pierwsze tutaj od góry pole w tej oto, proszę, ramce. Jeżeli znowu dojdzie do takiej sytuacji, że nie możecie wybudować, to skreślacie kolejny. Znowu nie otrzymaliście pozwolenia na budowę. Jeżeli znowu dojdzie do tego momentu, to skreśla się ten trzeci i wówczas już w sumie jest koniec gry, ponieważ jeżeli któryś z graczy skreśli wszystkie te trzy rzeczy, czyli trzy razy dojdzie do sytuacji, gdzie nie może wybudować żadnego domu, no to to jest jakby jeden z warunków zakończenia gry. Więc tak wygląda budowanie. Teraz te efekty. O co chodzi z tymi efektami? W zależności od tego, jaką kartę dobierzecie, no to z takiego efektu możecie skorzystać. Przejdźmy przez te efekty po kolei. Taka karta pozwoli Wam wybudować płot. Płoty, zanim w ogóle gra się rozpocznie, standardowo macie po jednym płocie na krańcu każdej ulicy i te płoty już tam są i nie musicie z nimi nic więcej robić. Kolejne płoty budujecie między dwoma domami. Teraz uwaga, wybieracie numer i stwierdzacie, dobra, wybuduję numer 9, powiedzmy wybudowałem tu numer 9, no i chcę gdzieś teraz narysować płot. Nie muszę płotu rysować przy tym domu, który właśnie wybudowałem. Mogę sobie taki płot przyszłościowo narysować nawet między dwoma niewybudowanymi domami na zupełnie innej ulicy. Więc to jest jedna z opcji. Po co miałbym budować płoty? Otóż płoty tworzą osiedla. Jeżeli między dwoma płotami macie niewybudowane domy, macie, przepraszam, wybudowane właśnie domy między dwoma płotami, to to jest osiedle. Osiedle może składać się z jednego, dwóch, trzech, czterech, pięciu lub sześciu domów. Czyli gdybyście na przykład wybudowali wszystkie domy na jednej ulicy i nie mieli żadnego płotu po środku, no to te dwa płoty zewnętrzne nie zrobią Wam osiedla, bo jedno osiedle może mieć maksymalnie 6 domów. Czyli na przykład jeżeli udałoby mi się tutaj wybudować, prawda, wszystkie domy, nie będę tutaj dalej <laughs> rysował, że tak powiem, od do góry nogami, bo to jest dosyć trudne, to w tym momencie na przykład mając ten płot tutaj, tutaj mam czterodomowe osiedle, tak? Tutaj mamy na przykład jednodomowe osiedle i tak dalej, i tak dalej. Czyli po to są płoty, żeby móc wybudować osiedla. I teraz właśnie wróćmy na chwilę do tych kart, ponieważ te karty pokazują Wam osiedla. Krótko mówiąc, spełniacie warunek z tej karty, jeżeli w Waszym mieście macie w dowolnym miejscu, możecie mieć na jednej ulicy nawet, w dowolnym miejscu macie jedno osiedle jednodomowe, jedno osiedle czterodomowe i jedno osiedle pięciodomowe. W momencie, w którym tylko postawicie dosłownie ostatni fragment płotu albo zbudujecie ostatni dom, który sprawia, że spełniacie ten warunek, czyli macie takie trzy osiedla w przypadku tej karty, od razu zaznaczacie, że mówicie, zrealizowałem tę kartę No i teraz wartość punktową, którą otrzymaliśmy z tej karty, wpisujemy w odpowiednim miejscu, tak? Czyli w tym wypadku to jest karta numer 3, czyli w numerze 3 wpisuję 13 punktów. No i w ten sposób patrzycie, jeżeli nie uda Wam się innych, no to po prostu sobie zaznaczacie, że innych Wam się nie udało zrealizować. Więc temu służą osiedla, żeby móc właśnie realizować te karty planu miejscowego, a osiedla tworzy się w taki sposób, że się buduje płoty. 1, 2, 3, 4, 5 lub 6 domowe. Takie mogą być maksymalnie osiedla. Kolejna karta jest poniekąd związana z tym, o czym mówiłem przed chwilą, ponieważ również dotyczy osiedli. Za każdym razem, jak wybierzecie efekt z tej karty, możecie podnieść wartość jakiegokolwiek rodzaju osiedli. Ponieważ zwróćcie uwagę na tę tabelkę. Na koniec gry sprawdzacie, jakiego rodzaju osiedla macie w swoim miasteczku i ile ich macie. I każde osiedle punktuje Wam tyle, ile wynosi najwyższa nieskreślona wartość w danej kolumnie. Krótko mówiąc, na chwilę obecną nie mam nic skreślonego. Miałbym tutaj, powiedzmy, mam jedno osiedle czterodomowe, no to patrzę, czterodomowe jest warte 4 punkty. Ale jeżeli w trakcie gry korzystałbym z tej karty, to w tym momencie mogę sobie na przykład stwierdzić, dobra, to ja sobie zainwestuję i skreślę sobie tutaj na przykład. Możecie sobie skreślić z dowolnej kolumny, tylko skreślacie zawsze od najwyższej wartości, idąc w dół w danej kolumnie. No więc teraz na koniec gry każde osiedle, które ma 4 domy, nie jest już warte tutaj te 4 punkty, tylko jest warte 5 punktów. Zwiększyłem sobie wartość takiego osiedla. Więc taki efekt daje ta karta. Ta karta natomiast pozwala Wam wybudować park. Parki macie na każdej ulicy. Tylko tutaj uwaga, tutaj już musicie jakby wybudować park na ulicy, na której postawiliście dom. Czyli krótko mówiąc, jeżeli wziąłem dziewiątkę, postawiłem ją tutaj, to dzięki tej karcie mogę zbudować park, ale tylko przy tej ulicy, czyli nie tutaj i nie tutaj. I po prostu budowanie parku polega na tym, że skreślam pierwszą wolną od lewej wartość w tym oto po prostu rządku. I na koniec gry sobie wpiszę tutaj te wartości, które mi zostały, tak? Na koniec gry zobaczę, że tutaj będę miał skreślone o tak, tutaj będę miał tak i tutaj coś takiego, tak? No i po prostu na koniec gry będę tutaj wpisywał. Czyli tutaj bym wpisał sobie 10, tutaj bym wpisał sobie 4, tutaj bym wpisał sobie 4. Czyli wpisujemy pierwszą nieskreśloną wartość od lewej. To będziemy w ten sposób dostawali punkty za parki. Pamiętajcie, park budujecie, czyli skreślacie przy tej ulicy, przy której zbudowaliście dany dom. Ta karta jest bardzo ciekawa, ponieważ ona pozwala Wam zmniejszyć lub zwiększyć numer domu. Czyli mając taką kartę, bierzecie taki numer, który jest przy tej karcie i teraz uwaga, zmniejszacie albo zwiększacie jego wartość, czyli i możecie to zrobić maksymalnie o 1 albo o 2. Czyli z takiej dziewiątki możecie zrobić dziesiątkę albo jedenastkę, albo ósemkę albo siódemkę. I teraz taką wartość dopiero budujecie w wybranym przez Was miejscu. Mało tego, jeżeli skorzystacie z tego efektu, ale tylko jeżeli skorzystacie z tego efektu, skreślacie jedno z tych pól w tej oto tabelce. Na koniec gry gracz, który będzie miał najwięcej tutaj, że tak powiem, robotników takich zatrudnionych, no to dostaje tutaj największą wartość punktów. Drugi gracz dostaje tą wartość, trzeci gracz dostaje tę wartość. W przypadku remisu gracze dostają taką samą, czyli jeżeli gralibyście na dwóch graczy i obaj gracze mieliby tyle samo skreślonych tutaj pól, to obaj gracze dostają taką wartość punktów. Kolejna karta, o której Wam powiem, to basen. Basen niestety już jest związany stricte z domem, który wybudujecie. Krótko mówiąc, jeżeli przy domu, który wybudujecie, jest basen, tak jak tutaj widzicie na przykład obok, to możecie ten basen zbudować. Teraz basen po prostu, no i teraz niestety ja tutaj pechowo wybrałem, bo tutaj akurat basenu nie ma. No ale załóżmy, że wybrałbym znowu dziewiątkę, prawda? I proszę, wybudowałbym ją tutaj. No i w dodatku mogę skorzystać z basenu. I w tym momencie ten basen zaznaczam w taki oto sposób. I jak to zrobię, to również idąc w ten sposób skreślam pierwszą nieskreśloną wartość. Na koniec gry dostaję tyle punktów, ile wynosi najwyższa nieskreślona wartość w tym oto miejscu. Tylko przypominam, możecie ten basen wybudować tylko w miejscu, w którym zbudowaliście właśnie dom z tej karty. Tak? I teraz uwaga, taką kartę, która znajduje się przy basenie, możecie oczywiście ten numer postawić przy domu, w którym nie ma basenu, no ale wtedy też logicznie nie możecie korzystać z tej karty. Ostatnia karta, o której Wam opowiem, to karta BIS. BIS pozwala Wam, na przykład tutaj mielibyśmy taką sytuację, wybieram dziewiątkę i BIS, mogę wybudować dziewiątkę obok dziewiątki, tylko muszę wówczas zaznaczyć, że to jest efekt BIS, czyli dopisałem 9 BIS, bo skorzystałem z tej karty. I taki numer muszę wybudować przy istniejącym już takim numerze na mojej mapie miasta. I uwaga, za każdy bis, z którego skorzystacie, skreślacie jedno z tych pól, idąc coraz wyżej, coraz wyżej, jeśli chodzi o wartość. No i na koniec gry ta najwyższa nieskreślona wartość to są ujemne punkty dla Was. I to jest wszystko, moi drodzy. I teraz kiedy gra się kończy? Gra się kończy, kiedy zostanie spełniony jeden z trzech warunków. Po pierwsze, któryś z graczy otrzyma trzecią odmowę wykonania prac budowlanych. Dalej, ktoś z Was osiągnął cele ze wszystkich tych trzech kart planu miejscowego, albo ktoś wybudował wszystkie domy na wszystkich swoich ulicach. Wtedy po prostu podliczacie punkty, tak? Czyli podliczacie, ile macie punktów z tych kart planów miejscowego, ile macie punktów za parki, ile macie punktów za baseny. Patrzycie, kto dostaje jaką wartość punktów, jeśli chodzi o pracowników tymczasowych. Patrzycie, kto ma jakie osiedle i każde osiedle daje tyle punktów, ile w danej kolumnie wynosi najwyższa nieskreślona wartość. No i od tego odejmujecie wszelkie bisy, no i odejmujecie tą nieskreśloną wartość z tutaj właśnie tych odmów pozwolenia na budowę.
Gra z największą liczbą punktów zwycięstwa wygrywa grę. I to jest wszystko tak naprawdę, moi drodzy. To jest wszystko, co musicie wiedzieć, żeby móc zagrać w Welcome To. Wracamy do recenzji. To tyle, jeśli chodzi o zasady. Słuchajcie, przypominam Wam, że jeżeli podoba Wam się to, co robimy na Geek Factor, to śmiało możecie nas zasubskrybować i kliknąć taki dzwoneczek obok przycisku subskrybuj. Wówczas będziecie na bieżąco ze wszystkimi naszymi materiałami. Oprócz tego, jeżeli bardzo, bardzo Wam się spodobamy, to zapraszamy Was na platformę Patronite, gdzie możecie nas niewielką sumą co miesiąc wesprzeć. A teraz już przejdźmy do samej gry. Słuchajcie, informacje pudełkowe. Liczba graczy od 1 do 100. Teoretycznie tak. Teoretycznie w to mogą, nie wiem na ile wtedy starczy tego, ale w to może zagrać 100 osób. Naprawdę, naraz, w jednej rozgrywce. Tutaj każdy gra równocześnie, tutaj nie ma żadnej interakcji, tu po prostu leci, tak? Więc to naprawdę nieważne, czy przez ile osób się Wam zmieści w pomieszczeniu. Wiek 10+, myślę, że to jest dobra granica. Mechanicznie to można by zrozumieć, ale w tej grze jednak jest trochę strategii potrzebnej, jakby trochę takiego strategicznego myślenia jest tutaj potrzebne, dlatego moim zdaniem ta granica wieku 10+ jest absolutnie dobra. 25 minut, ja bym dał 30, ale to już jest takie trochę czepialstwo, tak? Na zasadzie u nas raczej poniżej 30 minut rozgrywki nie schodziły, a już trochę tych rozgrywek ze sobą mamy. No ale to jakby mówię, no ale to jest takie czepianie się, czy 25 minut, czy 30. Wykonanie. Powiem tak, wykonanie mi się bardzo podoba. Powiem szczerze, ja lubię te takie klimaty. Znajdźcie taką, jest taki klimat okładki, nie wiem czemu mi się nasuwa, jest takie skojarzenie, wpiszcie w Google seksistowska okładka gry planszowej. Znaczy gra to była taka stara gra Battleship, czyli okręty, która jakby prezentowała taki układ, no kiedyś uznawany za normalny, już trochę przestarzały, więc dlatego no, ta okładka była wtedy właśnie w czasach, kiedy tak to mniej więcej wyglądało, czyli miałeś ojciec z synem grali sobie w grę, a matka z córką po prostu zmywały naczynia i z uśmiechem patrzyły na tych chłopaków, którzy się bawią. W dzisiejszych czasach to bardzo źle wygląda, no ale na tamte czasy, no inne czasy, inna historia. I ogólnie mi się ten styl, ten klimat podoba. Jak patrzę na filmy na przykład, patrzę na Powrót do przyszłości, tak chociażby, czyli co się działo, jak Hill Valley wyglądało w latach 50. Pleasantville, miasteczko Pleasantville, bardzo dobry film swoją drogą, gorąco polecam. Nie wiem, czy jest bardzo znany w Polsce. Mi się te klimaty bardzo podobają i powiem szczerze, ten klimat się bardzo przenosi tu w ilustracjach. Tak więc może tutaj już gra miała trochę łatwiej ze mną, łatwiej na starcie, ponieważ nawet takie te ilustracje tutaj na kartach pomocy, no to po prostu to kapitalnie wygląda. I ja się w tym odnalazłem, ja to poczułem, tak? Nie wszyscy pewnie, ale mówię, do mnie to bardzo przemówiło, bo ja jakby mam gdzieś tam, jest jakaś tutaj taka nutka czegoś, co mi po prostu do mnie dociera, jeśli chodzi o tego typu klimaty właśnie.
Ale tak poza tym to tutaj nie ma fajerwerków, tak? Oprócz tych ilustracji, które jakby są spójne z tym właśnie, o czym powiedziałem, z tym motywem właśnie, które się tego wiernie trzymają, to tak naprawdę tutaj nie ma szału, no jest ten arkusz, ok, karty są dobrej jakości, więc tutaj nic się wybitnego nie dzieje. Nie wiem, na ile te karty pomocy, jak długo one wytrzymają, co prawda, no bo jednak fajnie wyglądają w sensie ilustracji, ale no z drugiej strony, wiecie, je się wyciąga, je się kładzie i się ich nie dotyka cały czas. No więc moim zdaniem to wszystko jest tutaj bardzo ładnie moim zdaniem wydane, a mówię, a jak komuś motyw odpowiada jakoś bardziej tak jak mi, to już w ogóle powinien taki ktoś być zachwycony. Sama rozgrywka, słuchajcie, ja byłem cholernie sceptyczny, bo ja ogólnie, jest teraz cała moda na ten gatunek roll and write, tak, czyli jakby to dosłownie chamsko przetłumaczyć na polski, turlnij i zapisz, i napisz, tak. Turlnij, pozdrawiamy Piotrka z turlnij.pl, turlnij.pl, bardzo fajny blog, gorąco polecam. I jakby, no tutaj chodzi akurat, to się tyczy, to jest to związane z takimi grami typu Rzuć na tacę albo Ganz schön clever, tak? Po niemiecku, mam nadzieję, że nie postąpiłem barbarzyńsko z tym tytułem po niemiecku. Albo Harvest Dice, czyli kości obfitości, czyli rzucamy kostkami, coś z tych kości nam wychodzi, my sobie wykreślamy coś na takich właśnie arkuszach, które każdy gracz dostaje i z tego potem, no w zależności co tam się dzieje, wiadomo, inna gra, inne zasady, co gra to inne zasady, więc co tam się dzieje, to potem z tego jakoś tam punktujemy. Ja te gry lubię, tak, Harvest Dice mi się podobało, bo mi się w to fajnie grało z dziećmi, ale oprócz tego to nie jest jakiś, wiem, jest jakaś taka, dużo osób bardzo mocno wychwala ten gatunek, jest jakaś taka podobno moda teraz na ten gatunek. Nie wiem, do mnie to jakoś nie trafiło, nie wyczekuję kolejnej gry Roll and Write. Teraz będą niedługo wychodzić Osadnicy, Wykreślane Imperium od portalu. Powiem tak, no jest to gra trzewiczka osadzona w świecie Narodzin Imperium i w sumie to sprawia, że jestem tej gry ciekawi, natomiast fakt, że to jest Roll and Write, to mnie kompletnie nie ciekawi. Więc mówię, tutaj podchodziłem sceptycznie, ale dużo osób, którym mówiłem właśnie, że ja nie przepadam za tego typu grami, znaczy inaczej, nie zachwycam się tego typu grami, dużo osób mi mówiło, poczekaj, zagraj w Welcome To. No i stwierdziłem, okej, czemu nie? Tylko co jest ciekawsze, to teoretycznie nie jest roll and write, tylko to jest draw a card and write, czyli jak my mówimy, kiedy gramy w Star Realms, Hero Realms, draw a card and write. Powiem tak, nie wiem, czy to dużo zmienia, czy to są kości, czy to są karty. Może odrobinę trochę to, że tak powiem, tutaj na coś to wpływa, ale w sumie jakbym się nad tym zastanowił, to może można by, i bo tutaj chodzi o pewną ilość kombinacji, które się stworzy pomiędzy numerami a akcjami. No i teraz pytanie, czy jest, ja nie jestem na tyle mądry, żeby być w stanie teraz oszacować, czy jest możliwość zrobienia tego w taki sposób, żeby zrobić to przy pomocy kości, tak? Żeby pewną ilość kombinacji właśnie tych par, tych duetów tutaj stworzyć, Pewnie były potrzebne karty, tak? Ale mówię, no to jakby nie chcę się tutaj wypowiadać, ale podejrzewam, że gdyby można to było zrobić przy pomocy kości, to by pewnie zrobili. No więc tak, bo strasznie długi wstęp robię, przepraszam. Hashtag Kaczmar przeprasza. Słuchajcie, jest tutaj taka kwestia, że ta gra mi się bardzo spodobała. Naprawdę, tu przyznaję. To jest kawał dobrej gry. Dlaczego? Właśnie się zastanawiałem, bo tak jak mówię, sam fakt, że to są karty, a nie kości, wątpię, żeby to o to mi chodziło, żebym to z tym miał problem, ale tutaj po prostu podobało mi się. Po pierwsze, to jest takie bardzo subiektywne i to podejrzewam nie wszyscy odczują. Ja miałem taki trochę taką frajdę, że tutaj sobie zrobiłem osiedle, a tu sobie walnę basen, a tu sobie walnę park. My teraz się z Basią niedługo będziemy przeprowadzać, więc my jesteśmy mocno tam urządzanie nieruchomości, bardzo głęboko teraz w tym temacie siedzimy, więc może też trochę przez to jakoś to do mnie przemówiło bardziej. No ale umówmy się, to raczej tylko ja, raczej wątpię, żeby ktokolwiek w tej grze poczuł klimat, tak? Powiem Wam tak, dla mnie myślę, że ta gra przemówiła ze względu na możliwości. Krótko mówiąc, tutaj naprawdę dużo można zdziałać. Ja w różnych grach Roll and Write, które grałem, często, gęsto czułem się takim trochę niewolnikiem tych rzutów, tak, tych wyników na kościach, że okej, no może tutaj coś mogę zrobić, może nie, nie wiem, no, co wypadnie dalej, czy pójść w tym kierunku, czy nie pójść. I w sumie tutaj też takie ryzyko jest, ale przez to, że tych możliwości jest tutaj tyle, to jednak zawsze, pomimo tego, że jesteśmy gdzieś tą losowością, która wynika z doboru kart ograniczeni, to jednak tutaj zawsze się coś da radę zrobić. Tutaj rzadko kiedy, okej, czasami miałem w swojej głowie, na czym mi zależy, co bym chciał zrobić i tak dalej, i tak dalej. I okej, czasami pod koniec rozgrywki, no już tam widziałem, że parę rzeczy mi się nie uda zrobić, ale nie było czegoś takiego, że na przykład miałem jakąś turę, którą zmarnowałem. Nie. Tutaj jest taka trochę, nawet bym powiedział, sałatka punktowa, gdzie praktycznie co turę robisz coś, co uda ci, co w pewnym sensie na dłuższą metę, czy na bliższą metę nawet, no ale bardziej na dłuższą, bo w sensie na koniec liczymy punkty tylko, uda ci jakieś punkty, tak? Więc tutaj nie było dla mnie, ja przynajmniej tak tego nie odbierałem, że nie było tutaj dla mnie takich pustych tur, że ja coś robię, no bo coś muszę zrobić, tak? Bo muszę coś zakreślić, bo coś tam. Tutaj zawsze coś się dało wykombinować, zawsze dało się coś dobrać, to zawsze były te 2 punkty więcej, to zawsze były te 4 punkty więcej z tych akcji. I to było fajne, to było takie właśnie, przez to się nie czułem skrępowany, na zasadzie okej, dobra, no nie uda mi się zrobić, może nie uda mi się zrobić tego, co tam sobie wymyśliłem wcześniej, ale dobra, to zrobię to, tutaj też z tym jeszcze jak mi wyjdzie, to fajnie i tutaj jakoś sobie te punkty uzbieram. Więc naprawdę czułem, że daję radę, że dam radę, że naprawdę mam jakieś możliwości, nie jestem tutaj kompletnie po prostu tutaj rzucony, że tak powiem, na pastwę losu dokładnie, pod kątem losowości.
I oprócz tego podoba mi się, że ta gra jest szybka, naprawdę te 30 minut, a to się nie dłuży. Podoba mi się, że jest coś takiego, że ta frajda z tego właśnie wykreślania tutaj, zakreślania tych osiedli i budynków i tak dalej, ja ją odczuwałem do tego stopnia, że naprawdę byłem cholernie ciekawy, takie napięcie czułem, co wyjdzie dalej, co wyjdzie dalej, czy będę mógł dalej iść w tym kierunku, czy może coś nowego się pojawi i sobie jakiś park zbuduję, albo basen gdzieś, albo coś tam. Więc naprawdę była bardzo duża frajda z rozgrywki, łatwa do znaczy trochę trudna do wytłumaczenia. Zauważyłem, że ją się dosyć trudno tłumaczy, ale w sumie jak już ktoś załapie, to się okazuje, że gra jest bardzo prosta, nie trzeba sięgać do instrukcji ani nic z tych rzeczy. 30 minut mija bardzo szybko, jest bardzo dynamiczna, więc ogólnie bardzo duży plus ode mnie. Jedyny minus, który mi nie przeszkadzał, ale może przeszkadzać innym graczom, dlatego wspominam o tym, pasjans. To jest po prostu pasjans po bandzie. Tutaj praktycznie, znaczy nie praktycznie, każdy, wiecie, nie ma takiego ograniczenia, że gracz na przykład, jeden gracz wybiera jakiś duet, inni gracze już tego duetu, tych kart, parę kart, już tej parę kart nie mogą zebrać. Absolutnie. Każdy gracz może wybrać wszystko. Może jakbyście się uparli i patrzyli sobie przez ramię, to możecie mieć identyczne, że tak powiem, identyczne dwa miasteczka, bo będziesz na przykład robił dokładnie to samo co sąsiad. Więc tutaj nie ma żadnej dosłownie interakcji, to jest pasjans po bandzie. No i to może niektórym przeszkodzić. No niektórzy gracze, którzy lubią euro nawet, czyli takie gry, które z definicji trochę mają gdzieś tam ograniczoną interakcję, to lubią przynajmniej taką interakcję, gdzie walczymy o jakieś zasoby albo coś, tak? I fakt, że ktoś podbierze jakieś zasoby i kolejny gracz tych zasobów już nie ma, to już tam powoduje jakieś tam, mówię, negatywne emocje pomiędzy ludźmi. Niektórym się chociaż to podoba, nawet tego tutaj nie ma. To jest bez żadnej interakcji. I to może komuś przeszkodzić. Mi to nie przeszkadzało z tego względu, że gra jest krótka, gra jest dynamiczna. No i ja po prostu się jarałem tym klimatem tego budowania swojego tutaj osiedla i wykreślania tego wszystkiego. Ode mnie bardzo, bardzo, bardzo duży plus. Ja mówię, <laughs> tak naprawdę nie mam się tutaj do czego przyczepić. Mówię, ciągle to jest gatunek, który gdzieś tam do mnie nie przemawia, ale w tym gatunku zdecydowanie jest to najlepsza gra i ona u mnie w kolekcji zostaje, ponieważ właśnie jako taki ideał z tego gatunku. To jest moje 9 na 10 gra daję tej grze. Mówię, ten jeden punkt tutaj tak naprawdę po prostu ujmuję z tego względu, że mówię, że to nie jest jakby ogólnie coś, co ja lubię, ale tutaj przy tej grze się naprawdę bardzo dobrze bawiłem i dlatego tą dziewiątkę daję. Jest to najlepsza gra z tego gatunku, w którą grałem. Czekam ciągle na to wykreślane Imperium, ale z tego, co tam słyszałem, pierwsze głosy, to raczej chyba to mi nie zastąpi Welcome to w kolekcji. No i tyle. Dajcie znać, czy Wam się podobało, dajcie znać, czy macie jakieś pytania może odnośnie zasad albo odnośnie tego i piszcie w komentarzach, co Wy sądzicie. My generalnie bardzo gorąco tę grę polecamy. Dziękujemy wydawnictwu Rebel za przekazanie nam jej do recenzji. Dziękujemy Wam za oglądanie i tradycyjnie zapraszamy Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.